Hello everyone, tu Flipinski, witam was w kolejnym odcinku z Pokémonów Nuzlocke Challenge. Dzisiaj lecimy sobie na pokład Świętej Anny. By the way, ja zostałem złapany, zgankowany przez raka i jego szczypce. Przez może maciaszka nawet. Ale spoko loko, nie przejmujcie się. Wygląda dziwnie, dobra. W każdym razie witamy na SS Anne. Przepraszam, czy okaże mi pan bilet? Tak, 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 mamy bilet. Nie jeździmy na gapę. 100% prawilności. Tam w ogóle, by the way, różni się troszeczkę od starych redów. To chyba wejście na statek, czy mi się wydaje. Okej, i będziemy tutaj się klepali z samotnym podróżnikiem. Siema. Hello, hello, hello. Panie Tomasie. Panie Tomasie, Growlithe'a masz pan, dobra. Wystawiaj go. Ja mam tutaj takiego OG. Może się zaprzyjaźnią. O, Dejon. Tego ataku nie lubię bardzo. Lordi, pierwszy raz w akcji. Ugryź go po prostu. Tak, tak! To jest ulubiony atak mojego... <laughs> Oj, potknął się, potknął się. <laughs> To tak jak ja w kuchni zazwyczaj. No po prostu, Lordi, jesteś niesamowity. Jak w realu, jak w realu. Dobra, ale wiesz co, będę cię zmieniał, bo szkoda mi cię. Myślę, że Hermionka wszystkich tutaj powinna jak najbardziej zabawić. I dzisiaj będziemy właśnie robili takie rzeczy. Dzisiaj będziemy sporo trenowali. Będziemy sporo rozwalali tych wszystkich trenerów. Zwiedzimy sobie cały stateczek. Nie złapiemy dzisiaj niestety nic, ale myślę, że będzie całkiem sympatycznie na tym statku Świętej Anny. Nie udał się Roar. No nie udało się. Lepiej próbuj właśnie na jakieś zmianki Pokemonów, dokładnie. Tak zginiesz generalnie, więc... Szkoda, że ich Pokemony też nie giną na zawsze. To by było coś. Przynajmniej nie zaczepialiby mnie wszyscy tak. Dobra. Let's go, let's go, let's go. Wbijmy sobie do następnej kanciapy. Siema maleńka. Wyglądasz na zmęczoną. O, damn! Damn! Jedziesz, stary, tak. Wybieram tą opcję. A, cieszę się, ja też się cieszę. Ja też się cieszę. A, widzicie? Uśmiechnięta dziewczyna, to dobra dziewczyna. My pójdziemy sobie do tego pana Tomasa. Pan Tomas nie chce natomiast ze mną się przespać, woli mnie wyzywać i rzucić się na mnie. Jak śmiesz tu włazić, gnojku. Panie Arturze, ja tutaj z panem się muszę rozprawić niestety. Z tym dziadowym Nidoranem. Okej, tamta laseczka oczywiście nas jeszcze healuje. Poza innymi bonusami. Kappa. Okej, myślę, że w sumie... Nie... Aaaa!
Focus Energy. Dobra, wiecie co? W takim razie do widzenia. <laughs> Zmieniamy się. Zmieniamy się oczywiście, o tutaj na Maciaszka. Maciaszek jebnie skreczem i po prostu wszystkich, wszystkich, nie? Po kątach. Sam się zatruł też nie do rajda. Ale trudno. Będzie teraz pani Nidoran, tak? No oczywiście. Już na dzień dobry. Wyssimy sobie z życia troszeczkę z niej. Biem, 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 biem. Właśnie taki był plan. O, Swagimodo to jest chodzący. Uległ wyssaniu po prostu. I teraz kręci się w kółko. Dobra, myślę, że Scratch będzie odpowiedni. Jest Lu, jest szczypiec. Buła szczypiec, Maciaszek. Dobra, 1300 ileś tam hajsu. Elegancko. Myślę, że możemy się jeszcze na jeden numerek zatrzymać u niej. Tak, tak, jak zwykle. Ja już będę tak podchodził, że niby zmęczony, nie? No ale dobra, kolejna kajuta. Cześć, dziewczynko. Kelner, proszę mi podać. O, mylisz mnie z kelnerem, ty. O, ty. Ja ci dam. Bonjour, monsieur, jestem le kelner na tym statku. Z przyjemnością podamy panu, co sobie życzy. Ale bardzo cichy typ. Tak, także tego, takie podróże poważnie kształcą, dokładnie. Jestem tego samego zdania, zawsze podróżuję z Wiggle... Nie no, takiego jełopa bym nie chciał ze sobą. Pu, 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 pu. Nope, nope mate. Nope, thank. Dobra, widzę, że tutaj będziemy mieli zapewne nie jednego trenera, więc dzień dobry. Kocham Pokemony, a ty? Jej, ja nie, ja ich nienawidzę, dlatego w nie gram. Młodziku Tyler. Młodzik Tyler ma tutaj szalonego Nidorana na 21 levelku. Myślę tak szczerze, że nie warto coś tutaj robić w tej sprawie, po prostu super efektywne. A, Maciaszku, Maciaszku. Buła szczypiec Maciaszek zatruty. Okej, ale myślę, że jeszcze jeden, no to dobry pretekst na kolejny numerek, ale oczywiście zebrałem te Pokemony z całego świata. Co? Panienka Ann Gender. Także PG leci już tutaj. PG na Ujiego, no myślę, że my mamy swag, my mamy gwiazdki. Także Furry Attack poleci tutaj. Powinieneś go sklepać, no. Pokaż, co potrafisz, stary. O kurde! Widzieliście to? Lawina! Lawina po prostu, lawinowo. Pek. Puf. Który ptaszor... Kto ma lepszego ptaka? Po prostu 18. Co?
Na levelu 18. Nidoran, nieważne. Nie zmieniamy, po prostu niech będzie, nie, nieważne. For attack po prostu. Pokaż, na co cię stać. Critical. I zatruty. Gratulujemy. Ale trafił 3 razy, więc myślę, że... O kurde! Weź, bo się przestraszyłem, że będzie też jakaś lawina. Okej, myślę, że trzeba Ojiego jak najbardziej zmienić. Już wystarczy tej walki. Niech tutaj Hermiona wjedzie ze swoją bułą. Ona ma buła łokieć. Nieważne z czego, ważne, żeby po prostu zabiła. A, te trujące ścierwa! Dobra. Dobry pretekst na kolejny numerek. Ja jestem tego samego zdania. 288. Także weźmiemy sobie jeszcze tego Pokebola. TM31 Brick Break. Będziemy mogli niszczyć cegłówki. Z główki. Ho! Także skoczmy tutaj. Na chwileczkę. Może na dłuższą chwileczkę. Okej. Może teraz... Cześć. Jestem agentem policji. Jestem na tropie zespołu R. Knujący się dobrego. Zespół R może nas dzisiaj jeszcze odwiedzi. Zobaczymy. A w każdym razie tamtej gówniary już nie będę zaczepiał. Chodźmy na zaplecze. Tutaj gotują pyszne, rewelacyjne dania. Halo, halo. Świetne pachnie, świetnie pachnie. Widziałem dziwną jagodę w koszu. Ciekawe, co to było. O, właśnie. By the way, mamy tutaj Pokebola. Great Ball, także będziemy mogli sobie wziąć. O, klip, klip. Zawsze muszę obierać cebulę. Klip, klip. Też tego nie lubię. Słyszałeś o Snorlaxie? To straszny leń. Tak, już widziałem go. Niestety zasłania nam drogę, by the way. Nie pokazałem wam tego. Tamta droga, gdzie mogliśmy złapać ostatnio Pokemona. No. To tam. Znalazłem właśnie jakieś tam jeżyny. Jeżyny mamy, jagody. O, więcej, więcej jagód, baby. Rozdają chestoberry, chestoberry. Dobra, ja te berry sobie... Chwila. Zaraz sobie ogarniemy, chwila. Co tutaj jest? Gdy trzymane przez Pokemona, wyleczy go z paraliżu w trakcie walki. Berry to są bardzo fajne opcje, powiem wam. Gdy trzymane przez Pokemona, budzi go w trakcie walki. Odtruje go w trakcie walki. No i właśnie to jest fajna opcja, żeby dać coś takiemu. Tylko nie wiem tak szczerze komu co, bo obudzi, wyleczy z paraliżu. Fajna opcja, bardzo przyjemne tutaj. Trzy podstawowe takie jagódki. Dobra, a my sobie skoczmy może na poziom wyżej. Pierwszy poziom, dzień dobry.
Halo, halo? Halo, halo, proszę pana, przemierzyłem cały świat, ale nigdy nie spotkałem Pokemona, który spałby tak twardo jak ten, wygląda jakoś tak. O, wygląda znajomo jak dla mnie. Chyba nawet uwalił się na jednej z dróżek. No ale cóż. O, będziemy orankę robili. Co złowiłeś? Co złowiłeś, rybaku Daily? Goldeen, Goldeen, Goldeen. Dobra, myślę, że Fury Attack jest taki, no, nieprzewidywalny, więc użyjmy go. Proszę, proszę, jak OG tutaj ciacha. Fajne te Fury Ataki, nawet nigdy z tego nie korzystałem, bo uważam, że to kupa. Już lepiej PK. No proszę. OG Pursuit jest. Bla, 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 mamy 4 ruchy. Tak, tak, tak. No uczymy się. Zawsze to bardziej przydatne niż Growl albo Leer moim zdaniem. To jest atak typu Dark. I dzięki niemu możemy jakieś Pokemony podczas wymiany, coś tam, coś tam. Ja to nie pamiętam, jak to działa dokładnie. Ja to umiem tylko... O, Goldeen, Goldeen. Orać Goldiny po prostu. Orać nimi pole. Dobra, także Tentakula. Myślę, że Fury ataki też zjadą. Bang, bang. Lewy, prawy, buła, łokieć, skrzydełko. No ej no. OG po prostu jest rewelacyjny. Trafia takie kombosy. Lawina, lawina. You know, you know. Także ten tackle macki już tutaj zemdlały. Mamy 19 levelek, prawie 20. Wow, podoba mi się. Całkiem sympatycznie. Z dziadkiem oczywiście musimy też zawalczyć, dobra. Walka z młodymi przywraca młodość, o. Pikachu. Dobra, takiego układu na pewno nie chcemy. Maciaszek. Maciaszek myślę, że tutaj działa jak należy. Działa jak natura chciała. Sparaliżowana, ale skrecze, średniowiecze. Boom. Zwykłe, najprostsze, najzwyklejsze ataki. Zobaczcie, co są w stanie zrobić. Także myślę, właśnie on ma taki zwykły atak mocny. 1600, ile hajsu. Okej, weźmy nagrodę. Stardust. Całkiem przyjemnie. Okej, moglibyśmy... Au. Wpadłem w każdą ścianę. Możemy sobie teraz skoczyć do następnej kajutki. Siema, siema. O tak, widziałem, jak Pokemony przewożą ludzi na statki. Fajnie. Małe drzewka mogą zostać ścięte przy pomocy techniki Cut, ale pamiętaj, Cut to technika HM, gdy raz się nauczysz, bardzo ciężko ją zapomnieć. Tak.
Także tego. Oczywiście będą chcieli się ze mną bić, bo jak żeby inaczej. Katów już niedługo się nauczymy. Ratata. Fury Attack, spróbujmy. Ratata jest, powiem wam, nieobliczalny. Pamiętajcie, żeby jednak na tego świra uważać, bo jeśli walnie wam Hyperfanga... Wow! Ale my nie dajemy. My z OG nie. Nie po West Side. 20 level, kaching. Statystyki. A jakoś tam rosną. Panienka down. Pikachu. No dobra. Dajesz tego Pikachu. Hermionka myślę, że będzie odpowiednia i strzeli niezłego luja w twojego grubego szczura. Także myślę, że jakiś karate chop. Coś takiego jest. Boom! Nie ma. Rozpłynął się. Alakazam. Kurde. Hermiona niedługo będzie ewoluowała, coś mi się tak wydaje. Jakiś 28 level. O! Co? OG ewoluuje? Tu, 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 tu. Ej, mam nadzieję, że będzie złoty on, bo jak nie, czuję się oszukany. Jak on wygląda? Uuu, wygląda po prostu jak kostka rosołowa. OG, po prostu cały złoty, cały złoty. Jaki swaglord. Pokaż mi go. Pokaż mi jego statystyki na dodatek. Jakie on ma statystyki teraz? Ole! Ptaszor. To jest ptaszor. No a teraz wiemy, kto ma najlepszego ptaszora. Blokuje straty celności, bystry wzrok. <clears throat> 20 level. Porównajmy z Bessie. Hapeki. No, uwzględnijmy też 5 levelów w plecy, więc 10 HP w plecy, atak pozytywnie, obrona pozytywnie, specjalny atak pozytywnie, specjalna obrona pozytywnie i szybkość pozytywnie. Jak widzicie, OG moim zdaniem już jest poza tymi właśnie HP-kami lepszy od Bessie. To jest niesamowite. Jak jeszcze go wylewelujemy do 25 levelu, no to będzie diametralna różnica między tymi dwoma Pokemonami i być może będziemy musieli się tutaj pożegnać z częścią. Trzeba ustalić taki genialny skład. Nie może być niestety, nie może nam brakować morskiego Pokemona, więc kogoś trzeba będzie się pozbyć. Nie wiem kogo, no ale cóż. Fury Attack, dawaj, OG, ty to już jesteś taki swaglord, że powinieneś orać wszystkich, no. Trzeci. Czwarty.
Ale! Demon, demon, po prostu jeszcze raz demon. No teraz może nie trafia, ale najlepszym się zdarza. Nie wiem, co użył Ponyta. A, furia ataki. Ej, naprawdę, już OG sam tutaj wszystkich klepie, jak widzicie. Aczkolwiek furii ataki się kończą. Uuu. Elegancko, troszeczkę expa dostaliśmy. Fajnie, fajnie, fajnie. 1200 golda. Dziana. Dziana połączona z Janą. No, ej, chwila. Tam nie możemy iść. Możemy wskoczyć sobie na razie tutaj. Siema, dziecko. Ja i mój tatuś uważamy, że strefa safari jest super. Chciałbym móc tam wrócić. Właśnie, potrzebuję waszej opinii na temat safari, bo oficjalne zasady nigdy nie sprecyzowały, jak ma wyglądać safari tak naprawdę. Każdy gracz nuzlocke tak naprawdę sam sobie musi ustalić, na jakich zasadach chce grać, no bo wiadomo, to jest taka dobrowolna nasza forma gry. No i teraz jest pytanie właśnie, co z safari, ludzie? Piszcie w komentarzach. Jak tam ma być z łapaniem Pokemonów według was? Ja jeszcze nie wiem, co właśnie za bardzo zrobić tam. No ale cóż, jestem ciekaw waszych opinii takich pierwszych. Okej, a my już za chwilę, już za chwileczkę będziemy mieli do czynienia z pewnym osobnikiem, którego nie do końca lubię. Tego teraz tak rozkminiam. Rozkminiam jako tako skład. Myślę, że Maciaszek mógłby pójść pierwszy. Dobra, wejdziemy teraz do ostatnich drzwi. Siemanko. Kapitan powiedział, że źle się czuje. Był blady. Może się zbełtał. Często miewa chorobę morską. No to co to za kapitan z chorobą morską? Halo? Skoczmy do kapitana, ale najpierw! Uuu. Jace, bonjour monsieur. Flipin. Dobra, dobra, złapałem 40 rodzajów, kolego. Tak, tak, tak. My niestety nie możemy, bo my gramy, kurde, nuzlocke challenge i możemy łapać 40 Pokemonów, ale myślę, że nasze Pokemony są dużo bardziej przywiązane, dużo bardziej kochane, dużo bardziej mocne i wyskilowane. Także Pidgeotto Suczo. Przydałby się jakiś elektryczny. No dobra. Scratch. Boom. Gaz może być super efektywne. No właśnie, niestety, kurde, to był zły pomysł na tego Pidgeotto. Zapomniałem, że to Pidgeotto będzie pierwszy. Jeszcze my jesteśmy teoretycznie robalem, aczkolwiek Maciaszek to <clears throat> jakiś mięczak bardziej niż robak. Czy coś tam. Ivysaur. No.
Co na Ivysaura możemy zaoferować? Myślę, że Bessie będzie całkiem spoko. Trąby powietrzne, super efektywne. Rewelka. Dobra, także Bessie. O, nasiona! Bessie jest obsiana! Cała w nasieniu Bessie! Kamsioty! O, jak to dziwnie brzmi, nieważne. W każdym razie skończ z tym nasieniem. Ivysaur. Super efektywna trąba powietrzna. Ma szczęście, że nie krytyczna. By ci urwała łeb. I Raticate. Dobra. Bardzo chętnie Hermiona się nim zajmie. Hermiona lubi wszystkie szczury. Także jak najbardziej prawilnie. Tyle możliwości. Może sejsmiczny wstrząs. Teraz chciałbym wam to pokazać. Bo ostatnio Hermionka się tego nauczyła. Bang. Oj, i Hyperfang. Na ten atak należy uważać. Zobaczcie, zobaczcie level różnicy, nie? Hardcore. A i tak mi sieknęła całkiem mocno. Także Karate Chop. Chcę się tego szczura pozbyć. Critical Beach, super effective. Mogłem to od razu odpalić, ale tak musiałem pochwalić się nowym atakiem, nie? <laughs> 27 level. Statystyki. Mua, bravissimo, bravissimo. Eleganckie naprawdę. Rival Jace ma zamiar użyć Kadabrę, dobra. Także na Kadabrę, na Kadabrę, na Kadabrę, na Kadabrę. Czy mamy dobrego zawodnika na Kadabrę, tak szczerze? Tak szczerze to nie mamy. Może Bessie, bo za bardzo boję się o naszego OG. Jakieś gasty? No boli, boli, boli. Psycho Pokémony są bardzo silne, ale... Disable. Ha! Ha! Spudłował! A tutaj wychodzi Disable i taka Bessie bez skrzydeł i... 26 level Bessie bardzo ładnie. Elegancko. Wow, dojebało expa, przepraszam. Ale naprawdę było go dużo. Okej, także 700, ale mało hajsu. Co za sknera. Jay, słyszałem, że na pokładzie jest mistrz Kat. Okazał się jednak tylko chorym coś tam. Tak, ale oczywiście Kat nam się przyda, także my będziemy go sobie musieli ogarnąć za chwileczkę, ale najpierw musimy się wyregenerować, więc polecam. You know, co polecam. Ach, jak nowy, jak nowonarodzony. Dobra, także lecimy sobie tam dalej. Ziup. Musimy wpaść jeszcze tutaj na chwilkę. Witaj, kapitanie, kapitan. Źle się czuję. Myślę, że dobre w ogóle dźwięki robię. Choroba morska, no wiadomo, wiadomo. Flipin klepie kapitana po plecach.
Nie wiem, co ja... No nieważne. O, klep, klep, klep. No widzicie? Uf, dziękuję, czuję się już o wiele lepiej. Wiadomo, klepanie po plecach ratuje z choroby morskiej. Chcesz zobaczyć mój tajny atak, Kat? No stary, dzięki. <laughs> Najlepiej będzie, jeśli weźmiesz tę ukrytą maszynę. Nauczysz Kat swojego Pokemona. Także dostaliśmy pierwszego HMK, technika Kat, rewelacja. Możemy ścinać drzewa, tylko komuś trzeba go dać. Piszcie, komu waszym zdaniem powinienem go dać. Ja już wam mówię, komu nawet możemy. Chyba wyboru zbyt dużego nie mamy, bo chyba tylko będą dwa Pokemony. Gdzie są HM-y? Halo, HM-y? O. Użyć. Możemy, oczywiście Maciaszek i ananas. No to było takie oczywiste. Także komu waszym zdaniem, myślę, że ananasowi, niech tam wszystko ścina. Później się zobaczy. Chociaż zobaczymy też, jakie trafią nam się kolejne Pokemony. Dobra, myślę, że jeszcze możemy sobie troszeczkę tutaj pobiegać, jak tam... O, i miałem zajrzeć na te żygi tego kapitana, ale trudno. Siema, stary. Ej, ej, ej. To mistrz miecza. A, takiego mam jeszcze, tak? Dobra, jesteśmy... Wow. Witaj, masz chorobę morską? Co za pytanie. Maciop. Maciaszek bardzo lubi maczopy, także myślę, że bu, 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 bu. Możemy je chętnie sfarmić. Tentakul. Możemy zmienić na Hermionkę. Bardzo chcę trenować Hermionkę, żeby ona jakoś niedługo ewoluowała, żeby to było tak piękne. Co z tym, że niezbyt efektywne, jak wszystko oramy w ekspresowym tempie. Halo, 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 panowie, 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 panowie. Bijemy się, czy co robimy? Właśnie, ale OG nie jest pierwszy. No dobra, to skreczę. Bo miałem przy okazji jednocześnie trenować OG i Hermionkę, ale... Shellder. Rozłup skorupę! Bum. Co rozumiem. Okej, Shellder nie żyje, 373 expa, dziękujemy. Dziękujemy, Edmundzie. Halo? Uff, szorowanie pokładu męczy. A, on szoruje pokład, dobra, nie przeszkadzam, źle się czuję. Mam chorobę morską, więc wyszedłem odetchnąć. To widzę, że to po prostu fucking geniusze. Kto jeździ, znaczy kto jeździ, kto pływa takim statkiem. Koniec imprezy. Co? Koniec imprezy? Statek wkrótce odpływa. No!
A było tak pięknie. Dobra, w każdym razie, czy jest jeszcze jakieś miejsce, do którego możemy tutaj wpaść na tym statku? Czy są tutaj jakieś piwnice mroczne? Halo, mroczne piwnice. Dobra, także zorajmy sobie jeszcze to. Mój kumpel Machoke jest super silny. Ma dość siły, by coś tam, coś tam, jasne. Uważaj, bo ci uwierzę. Super potion. Dobra, czy jest coś w tym koszu? Właśnie, halo. Znalazłem Hyper Potiona! Po prostu ludzie wyrzucają tak bezcenne przedmioty. Idioci. O! Będzie jechaneczka. I oczywiście Maciaszek jako pierwszy. Dobra, no niech ma. Niech ma coś od życia. Należy mu się. 27 level. Piękne statystyki. Cały czas piękne statystyki rosną. Spor. O, będziemy sobie grali w sporę. Tak. Co robi spor? Użytkownik rozsypuje duże ilości usypiających zarodków. Czyli możemy kogoś uspać. W sumie. Spor jest dużo fajniejszy, bo ma 100% celności. A te wszystkie stun spory i poison powdery nie bardzo. Myślę teraz, czy to, czy to. Wezmę może poison powder. Chociaż nie mam pewności, czy też to będzie dobre. Może zatruć, ale to jest tylko trucizna, żaden atak, więc... Straćmy ten poison powder, weźmy sobie usypianko. Tak, zmieniamy oczywiście Pokemona. Dawaj, OG, jedziesz, pokaż, co potrafisz. Swag. Panie, ty masz tutaj, ojej, 5 razy. A on 3 razy. A, to w ogóle jakieś lawiny. Pursuit. Nie wiem, jak to się wymawia dokładnie, ale niech się expi. OG 21. Jak statystyki. Statystyki na 21 poziomie ma po prostu rewelacyjne. Wow. Po prostu wow, to będzie hardkorowy Pokémon. Ten Pokémon będzie nas nosił na swoich plecach. Nawet się nie dał zatruć. No. Nie udało się też dobić, ale cóż. Także marynarz Duncan został pokonany. Duncan. Siema. Wiesz, co mówią o marynarzach i walce? Nie. Co mówią o marynarzach i walce? O, nie dowiem się nigdy. Dobra, Shellder. Maciaszek, weź go po prostu pacnij ze szczypca. Okej. Bardzo, bardzo, bardzo ładnie. Dobra, wiecie co? Mamy już bardzo późną minutę, także ja będę starał się kończyć ten odcinek. W następnym będziemy kontynuowali naszą przygodę na statku. Zakończymy ją bardzo szybko i lecimy dalej z fabułą, także oglądajcie, widzimy się w następnym. Pa, pa.